Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Witaj, nasz Królu i Zbawicielu. Ty sam zlitowałeś się nad grzesznymi. Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieku.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieku. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła, a dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który miał go wydać: czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to rzekł Jezus: zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest i przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodów odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. Oto słowo Pańskie.
Chryste.
Usiądźmy, kochani.
Kiedy z władzami miasta naszego wybieraliśmy dzień naszej modlitwy, bo różne okoliczności stawały na przeszkodzie, to Pan Bóg swej opatrzności nas zaprosił dzisiaj. Wybór padł na dzisiejszy dzień, kiedy nasza ojczyzna obchodzi 1059. rocznicę Chrztu Polski, kiedy postawiono tutaj krzyż, kiedy za prymasem Wyszyńskim, powtarzając, naród ślubował pod przywództwem Mieszka wierność krzyżowi, Chrystusowi, Ewangelii, a później również Maryi. I tak jest po dziś dzień. Dzisiejsze tegoroczne wydarzenie w naszej ojczyźnie obfituje w mnogość ważnych dla nas rocznic. Oto w tych dniach będziemy obchodzili również tysiąclecie Królestwa Polskiego, koronację pierwszego króla. Będziemy obchodzili, czy obchodzimy 500-lecie hołdu pruskiego. To wszystko pokazuje nam naszą historię. I król, który oddaje królestwo pod Boże błogosławieństwo i opiekę Maryi, i siła potęgi Królestwa Polskiego, że narody ościenne klękają przed nim, przed królem. I nie jeden raz w historii. Ale nie zawsze jest tak pięknie, bo ci, którzy idą za Jezusem, którzy otrzymali łaskę chrztu, Pan Jezus ujmuje za rękę, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Bóg ujmuje za rękę i kształtuje, ustanawia przymierze z ludźmi, by sam Bóg, będąc światłością dla narodów, otwierał oczy niewidomym, aby z zamknięcia wypuszczał jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. To jest obietnica Boga dla tych, którzy dochowują wierności łasce Chrztu Świętego. A taki jest naród polski. Obchodzimy dzisiaj również, właściwie wczoraj dokładnie, 85. rocznicę zbrodni katyńskiej.
I patrząc na to wszystko, kiedy dzisiaj gromadzimy się w 15. rocznicę katastrofy smoleńskiej, trzeba powiedzieć, że w historii dziejów naszego narodu wielokrotnie był zamach na elity narodowe. Jakkolwiek byśmy to słowo zamach interpretowali. I on nigdy nie pochodził z wnętrza narodu. Nigdy nie pochodził z posłuszeństwa narodu łasce Chrztu Świętego, chrześcijańskiej kulturze. Zawsze pochodził z zewnątrz. Żeby daleko nie sięgać, to tylko XX wiek. Ileż było takich zamachów, żeby wyeliminować kwiat inteligencji polskiej. Po co? Doskonale wiemy. Żeby naród był słaby intelektualnie i duchowo. Tylko nie myślą. Nie myśli duch tego świata i nie myślą wielcy tego świata, że ten naród od początku zawierzony jest Maryi. Że ten naród oddany jest Bogu i z popiołów z martwych powstaje. Co prawda można po ludzku powiedzieć z jakimś może opóźnieniem, ale pojawiają się nowe elity. Pojawia się nowych ludzi, plemię, które z tych popiołów w każdej epoce, dochowując wierności krzyżowi Ewangelii, Kościołowi Świętemu, jak mówił prymas tysiąclecia, wydobywają z popiołów piękno naszej historii i narodowej tożsamości. Nie uda się. Tylko nie wiemy jeszcze, ile ofiar będzie musiał ponieść nasz naród, żeby zwycięską piersią i mocą przywódczą stanął na czele wielu narodów. Stanął też na czele chrześcijańskiej Europy, tak jak w wielu proroctwach jest o tym mowa. Bracia i siostry, Zbigniew Preisner w jednym ze swoich utworów powiedział: przekonaj, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół.
Spoglądamy zatem na to wydarzenie sprzed 15 lat. Przekonaj, jaki sens miała śmierć 96 wspaniałych osób odpowiedzialnych za różne areopagi naszego życia politycznego, społecznego, kulturalnego, kościelnego, wojskowego czy naukowego. Wiemy, przed chwilą powiedzieliśmy sobie, o co w tym wszystkim chodziło. Mówi się, że czas leczy rany. Czas to miłość. Czas nie leczy ran. Jedynie zabliźnia rany. Dzisiaj przy osiągnięciach medycyny, w tym medycyny plastycznej, może wyeliminować zewnętrznie rany, zaretuszować te rany, ale wewnętrzne ślady pozostają. I świadomość tych ran pozostaje mimo przebaczenia. Mimo przebaczenia. W świetle wiary jesteśmy w stanie wytłumaczyć wiele wydarzeń, takich, z których Bóg układa wielką historię, w których Bóg układa mozaikę, która ma swoją logikę, a której do końca tutaj na ziemi nie poznamy. Wiara bowiem to wiara w Boga i wiara Bogu. Tego naród nasz doświadcza i ufamy, że dzięki nam będzie dalej doświadcza, bo Bóg nam mocno ufa. On chce nas namaszczać. Chce nieustannie nas posyłać. Chociaż, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, nie tylko uczeni w piśmie, arcykapłani chcieli uczynić zamach na Jezusa, ale chcieli zabić i Łazarza. A Łazarz jest tym, którego Bóg swoją mocą, miłując go, uczynił wielkim, uczynił cud. Jest symbolem również i naszym, symbolem naszego narodu, że będzie się ciągle próbowało zabijać Jezusa, pochwycić Jezusa, a przy okazji jeszcze w historii i teraźniejszości Łazarzów, tych, którzy są obrazem, którzy są znakiem, którzy są przeszkodą do tego, aby to Polska kłaniała się innym mocarstwom.
Na śmierć takich wartościowych i zasłużonych ludzi też można spojrzeć innym fragmentem Pisma Świętego. Kiedy widzimy czas po zmartwychwstaniu Chrystusa. Uczniów, którzy idą do Emaus. My jesteśmy w drodze do Emaus, do gorących źródeł, bo tak nosi nazwę ta miejscowość, tak się ją tłumaczy, gorących źródeł Bożej miłości, Bożej wierności Bogu, wierności naszej narodowej historii, tradycji, tożsamości. To byli ludzie, ci w drodze do Emaus, którzy położyli swoją nadzieję w Bogu, zaufali Mu, a potem przyszedł Wielki Piątek. Za kilka dni przed nami Wielki Piątek. I przedziwna rzecz, że podczas tego ważnego wydarzenia pochowali się nie tylko jakby zamykając nadzieję, którą dawał Mistrz Jezus, ale pochowali również swoją nadzieję. Stali się ludźmi bez nadziei. A ta wędrówka donikąd, do Emaus wydawała się wędrówką donikąd. Ale jak mówi nam hasło tegorocznego roku jubileuszowego, jesteśmy pielgrzymami nadziei. Oni byli takimi pielgrzymami. Nie wiedzieli, że są pielgrzymami nadziei, bo kto trwa, nawet kiedy po ludzku stracił nadzieję, to dołącza się do niego Bóg. W różnych okolicznościach. Dołącza się do niego Bóg. Po co? Po to, by się spotkać. I po to, by przywrócić nadzieję. A więc droga, która charakteryzuje uczniów Jezusa, to jest droga od nadziei poprzez beznadzieję aż do nowej nadziei. I myślę, że w kontekście katastrofy smoleńskiej my jesteśmy w takiej sytuacji jako naród, który nadzieję pokłada w Bogu, nadzieję pokłada przez Boga w ludziach, których wybiera. A ktoś odbiera tę nadzieję, bo który mądry, suwerenny naród pozostawia obcym mocarstwom sprawę rozstrzygnięcia i badania Zbrodni czy katastrofy smoleńskiej? Który suwerenny naród to czyni? My zostawiliśmy. Nie dlatego, że mieliśmy nadzieję i ufali. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Dlatego, że my kłaniamy się, klękamy przed tymi, którzy niby są tymi, którzy pomogą nam odzyskać na nowo nadzieję. Nie. I trzeba po Bożemu i po ludzku sprawiedliwie spojrzeć. Bo tak jak wspomnieliśmy, czas nie leczy ran, a je zabliźnia. Trzeba spojrzeć prosto tym ludziom w twarz. W historii przed 15 laty. I dzisiaj. I dzisiaj. I trzeba zapytać, kochani bracia i siostry, o stan naszego ducha. Czy dzięki chrześcijańskiej nadziei i wierze w życie wieczne stać nas na prawdę? A prawda nas wyzwala. Tę prawdę przyniósł nam Chrystus. W momencie, kiedy zostaliśmy ochrzczeni, przynosi tę prawdę każdemu z nas. To uważa się, że jest dzieckiem Pana Boga. Czy udało się wypełnić pustkę po tych, którzy zostali nagle wyrwani z naszego życia, przejmując ich zadania? Czy udało się? Czy jesteśmy znowu uczestnikami teatru, gdzie wzbudza się w sposób sztuczny i podburza się lud sprawy wokół katastrofy smoleńskiej? Nie dlatego, że ona jest fałszowana przez naród polski, tylko dlatego, żeby odwrócić uwagę i nie doprowadzić albo odciągać jak najdłużej odkrycie prawdy, która wyzwala. Mieliśmy po 10 kwietnia 15 lat temu nadzieję różnego rodzaju, właśnie, że zostaną wyjaśnione te przyczyny katastrofy, że sprawiedliwie zostaną pociągnięci do odpowiedzialności ci, którzy w większym czy mniejszym stopniu do tej katastrofy się przyczynili.
Mieliśmy nadzieję, że ten czas wstrząsu dla ojczyzny zapoczątkuje jakieś zjednoczenie się wokół najwyższych wartości i polskiej racji stanu. Ale nie, bo nas się uczy w ostatnich dziesiątkach lat kłaniać się i klękać przed obcymi mocarstwami. Po 15 latach widzimy, że te nadzieje się rozpierzchły i jak mgła w promieniach słonecznych gdzieś są pośród nas jeszcze w westchnieniach naszych marzeń, pragnień. Tak mówił na ostatniej mszy świętej biskup polowy Wojska Polskiego Wiesław Lechowicz. Nie oznacza to jednak, że pamiętając o 96 ofiarach tamtej tragedii, mamy przeżywać kolejną rocznicę, wypełniając nasze serca beznadzieją, mówił biskup. Będąc uczniami Jezusa, w każdym, nawet najbardziej tragicznych okolicznościach naszego życia, jesteśmy ludźmi nadziei. Na czym ta chrześcijańska nadzieja się opiera? Opiera się na wierze i na miłości. Że miłość do ojczyzny łączyła wszystkich, którzy lecieli na obchody rocznicy zbrodni katyńskiej. A dziś modląc się tutaj w naszej bazylice za ofiary tamtej tragedii sprzed 15 lat, wspominając również ofiary zbrodni katyńskiej, modlimy się, bracie i siostro, bo jako ludziom wierzącym to nam pozostaje. Byśmy żyli w prawdzie, byśmy nie bali się prawdy, byśmy nie bali nadstawić swojego karku na wyszydzenie, tak jak Jezus. Byśmy nie dali się stłamsić. Byśmy modląc się za ojczyznę, aby mogła cieszyć się bezpieczeństwem i pokojem, wolnością, pamiętali, że do tej wolności, jeszcze raz powtórzę, wyswobodził nas Chrystus ponad 1000 lat temu. Niech podsumowaniem tej rocznicy będzie pragnienie działania, nie poddawanie się działania do odkrywania prawdy i słuchania właściwej narracji, która temu wydarzeniu i innym tragicznym wydarzeniom historycznym naszej ojczyźnie towarzyszy. Niech nam zatem, jako ludziom wierzącym, dwie postawy towarzyszą i na tym spotkaniu dalej, i przez naszą troskę, nasz patriotyzm. Pamięć i modlitwa. Pamięć to jest coś, czego nie jest nikt nam w stanie wymazać.
Nie jest ich nam w stanie wymazać, bo to kodujemy we wnętrzu swojego umysłu. A w połączeniu z sercem jest to pamięć mocna. Pamięć, która mobilizuje. Pamięć, która daje siły, pamięć, która daje nadzieję. A jeszcze ten drugi filar, modlitwa. Tego też nam nikt nie zabroni.